Jesteśmy kolejny dzień już w drodze z Jezusem, a droga prowadzi do Jerozolimy. Ta droga, która pozwala nam zatrzymać się, bo tak jak już przeżyliśmy czas pustyni, tak dzisiaj jest drugie miejsce naszego zatrzymania. W tym momencie, kiedy Jezus uczniom jeszcze powiedział, że to pójście do Jerozolimy, bo tam będzie Syn Człowieczy wydany w ręce arcykapłanów, że tam poniesie śmierć. I od tego momentu zapowiedzenia Łukasz trochę inaczej to zapisał, bo ten, ten, ten możliwość fragmentu, który dzisiaj będziemy słuchali, przede wszystkim, że wziął na górę swoich uczniów, trzech spośród uczniów, Piotra, Jakuba i Jana. Tam dokonało się jego przemienienie wobec nich. Droga do Jerozolimy to jest również w okresie Wielkiego Postu uczenie się odpowiedzi na zaproszenie, które Jezus kieruje do nas wszystkich, przede wszystkim do praktyki uczynków pokutnych, do których zaliczył post, modlitwę i jałmużnę. Góra zawsze, jeżeli słuchamy w Ewangelii, towarzyszy nam z miejscem odosobnienia. Również ta góra, o której mówi ewangelista święty Łukasz, tradycja łączy to wydarzenie właśnie przemienienia, że to było na górze Tabor, położona jest w Galilei, ale że w czasach Jezusa w tym właśnie miejscu był fort rzymski. To jest też bardzo wymowny znak takiej obrony. Jednak góra wskazuje, że potrzeba tam zatrzymać się, ażeby przeżyć te wielkie doświadczenie obecności Pana Boga, by zrozumieć sens również na tej górze, kiedy podejmujemy modlitwę, programu, który ma Bóg względem każdego z nas. Tym razem jest to zatrzymanie się przy osobie Jezusa Chrystusa.
by powiedzieć o planie, który On realizuje w wypełnieniu woli, woli Ojca. Również jeżeli dzisiaj chcemy odczytać na nowo górę Tabor w wymiarze takiego zatrzymania się, to z Księgi Rodzaju dzisiejszy fragment, który czytamy, on wskazuje także na bardzo owocną modlitwę Abrahama. To do właśnie tego patriarchy Bóg mówi: wyjdź z namiotu, ponieważ czas modlitwy to jest czasem słuchania, to jest ten powrót do starotestamentalnego głosu Boga wzywającego Izrael do słuchania, Szema Izrael. Abraham, który podejmuje modlitwę z Bogiem, dotyczy to już nowej ziemi, ale też nowego ludu. Stąd więc w swoim sercu przeżywa taką niepewność, jak to jest możliwe, żeby przejąć ziemię, o którą Bóg mówi, w swoje ręce, we władanie narodu, tę ziemię obiecaną, czy też jak to zrozumieć o potomstwie tak licznym jak ziarnka piasku, czy gwiazdy na niebie. Stąd więc Bóg mówi: wyjdź, zobacz, wyjdź, by móc spojrzeć na niebo i policzyć gwiazdy, czy jest taka możliwość. Pan Bóg poprzez modlitwę zapowiada plan Abrahamowi, by właśnie też dotrzeć do celu. Tym celem właśnie jest ta ziemia, ziemia obiecana, to jest to, byśmy powiedzieli dzisiaj, kiedy patrzymy, wsłuchujemy się w słowo Jezusa, to to Nowe Jeruzalem, które jest celem naszego pielgrzymowania. W, w Księdze Rodzaju autor natchniony wskazuje też na taki szczególny moment zmęczenia, który może czynić modlitwa. To jest zapadnięcie w głęboki sen Abrahama. I my znamy wiele fragmentów Pisma Świętego Starego, Nowego Testamentu, w którym odczytujemy właśnie to mówienie Pana Boga i przekazywanie planów Bożych przez sen. Tutaj ten głęboki sen Abrahama oznacza, że przymierze polega na jednostronnym darze Boga, że jest uroczystym potwierdzeniem obietnic potomstwa i ziemi, a zadaniem tylko Abrahama jest wierzyć Bogu i ufnie czekać. I również kiedy jesteśmy na górze przemienienia, Wówczas też jest taki, widzimy, emocjonalny niepokój, kiedy Piotr, Jakub i Jan widzą Jezusa w białych szatach, otaczający obłok i jeszcze dwóch świadków, Mojżesza i Eliasza. Ale w tym wypadku nie chodzi o zatrzymanie się przy białych szatach, czy też obłoku, który otacza Jezusa, ale bardziej potrzeba nam zauważyć, że to bycie bliskości Jezusa to dokonuje się też na modlitwie, tak jak to Jezus, wchodząc na górę, realizuje tą modlitwę z Ojcem, rozmowę z Ojcem, poznanie Jego woli, uczenia się tej bliskości bycia i wypełnienia tego, co Ojciec, czego Ojciec oczekuje i działania takiego, jak Jezus powie, czynię to, co Ojciec czyni i wypełniam to, czego Ojciec, co Ojciec pragnie. Dlatego też ta bycie z apostołów na górze jest potrzeba, ażeby oni uwierzyli w samą osobę Jezusa Chrystusa. Jezus chce, aby ci, którzy z Nim są i w Niego wierzą, wiedzieli, kim naprawdę On jest. Jeszcze to, co prawda już doszło do tych odpowiedzi Piotra odnośnie osoby Jezusa Chrystusa, to jednak to bycie jeszcze przed wejściem na górę, kiedy Jezus mówi o swojej męce, śmierci, zmartwychwstaniu, to jednak właśnie jest to, że Piotr wówczas powiedział, to Panie, na Ciebie to nie dojdzie. I wiemy, jak Jezus zareagował na te słowa, które byłyby jakby nowym, nową pokusą takiego przystąpienia szatana teraz, a więc zakłócić cały program zbawczy Jezusa Chrystusa. Natomiast bycie na górze w tym wymiarze tej bliskości bycia z Jezusem, a to właśnie jak powiedziałem, dokonuje się na modlitwie, jest odsłonięcie w pełni przez Jezusa swojej tożsamości przed trzema uczniami, Piotrem, Jakubem i Janem. A Łukasz jest jednym z synoptyków, który zaznacza, że to wszystko stało się w klimacie modlitwy, a więc rozmowy Jezusa z Ojcem. Chcę w ten sposób podkreślić, że modlitwa stanowi przestrzeń, w której objawia się Bóg i w której możliwe jest spełnienie spotkania się z Nim.
A pewne elementy wydarzenia na górze przemienienia przypominają to, co niegdyś stało się z Mojżeszem na górze Synaj, gdy ten trzymał od Boga, otrzymał od Boga dziesięć przykazań. I też również twarz Mojżesza była lśniąca, więc to, to bycie na modlitwie z Bogiem, ono przemienia nas wewnętrznie, ale też przemienia zewnętrznie. Twarz chociaż Mojżesza jaśniała po spotkaniu z Bogiem, ale punktem kulminacyjnym opowiadania o przemienieniu Jezusa nie są właśnie ani, jak wskazał, lśniąca szata, ani obłok osłaniający, tylko przede wszystkim ukazanie w pełni oblicza Jezusa, a w ten sposób też oblicza Boga, że ten głos, który słyszą wobec tylko osoby Jezusa wypowiedziany głos Ojca, to jest mój Syn umiłowany, jest Jego słuchajcie. Podkreśleniem, tak przynajmniej święty Łukasz pragnie to przekazać, żeby uwierzyli, że Jezus jest Synem Boga. Na Synaju Mojżesz otrzymał kamienne tablice zawierające prawo, które Izraelici mieli przestrzegać. Na górze przemienienia Bóg oświadcza, że od tej pory należy słuchać Jezusa. I właśnie to jest to słuchanie, to szema. Słuchaj, by, słuchać, by wypełnić. Natomiast zniknięcie Mojżesza i Eliasza i pozostanie samego Jezusa w momencie, gdy Bóg mówi, jest bardzo wymownym i znakiem i potwierdzeniem tego, że jednym pośredni- jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi jest Jezus Chrystus. Przeżywając właśnie ten czas Wielkiego Postu, tutaj i teraz, tak jak prowadzi nas liturgia wielkopostna drugiej niedzieli, pozwala nam przede wszystkim popatrzeć na bliskość Jezusa Chrystusa i poznać w Nim, że On jest Bogiem. Tak jak odsłonił swój blask swojego bóstwa, tak właśnie też potrzeba nam takiego upewnienia, że tak jak Jezus wcześniej powiedział Piotrowi, przez cierpienie dojść możemy do chwały zmartwychwstania. To jakby te teksty Biblijne potwierdza modlitwa prefacyjna, która właśnie wskazuje, że nasza droga do Jeruzalem jest wgłębieniem się w samo serce modlitwy, bycia w jedności z Jezusem Chrystusem i tej jedności, którą ma z Bogiem, by wskazać, że plan podjęty przez Jezusa, przejście przez cierpienie, mękę, prowadzi do zmartwychwstania. Że modlitwa daje nam ten treść nowego życia i tak potrzeba nam jakby na nowo odpowiedzieć, jak ja słucham Jezusa Chrystusa dzisiaj. Jak On jest mi bliski przez swoje słowo. On jest słowem, który ma mnie prowadzić. Zresztą prosimy w tym okresie Wielkiego Postu tak zdecydowanie prowadź nas słowo, czyli poddajemy się w pełni Jezusowi. On wprowadza nas na górę przemienienia po to, ażeby nas ożywić swoim słowem, by poprzez to słowo uwierzyć w Jego posłannictwo jako Syna Bożego, ale również dokonać swojej przemiany, że będąc Jezusem Chrystusem poprzez też wymiar modlitwy, dokonuje się oczyszczenie mojej duszy. Ja staję się wolny od wszelkich zniewoleń. To ma prowadzić mnie do tego, tej głębi modlitwy z Jezusem, ażeby napełnić się radością oglądania Bożej chwały, a więc tego zwycięstwa, które dokona Jezus poprzez ten etap następny, który będziemy przeżywali, sakramentów odrodzenia, tych sakramentów wielkanocnych, poprzez dzisiaj sakrament pokuty, odnowienie przymierza chrzcielnego, czy wręcz zasią- kiedy zasiądziemy wspólnie z Jezusem przy Jego stole eucharystycznym. Dlatego też jesteśmy dzisiaj utwierdzeni w tym, że droga, którą idziemy z Jezusem ku Nowemu Jeruzalem, a więc ku zmartwychwstaniu, jest tą drogą właściwą, że potrzeba nam nią kroczyć i życzę, abyśmy z tej drogi nie zboczyli.